Już wkrótce na naszej antenie nowy program i nowy prowadzący. Program pod tytułem Teatr Polityczny i Łukasz Wińczura. Łukasz, dlaczego taki tytuł? Kto będzie występował w tym programie i o czym on będzie?
Witam serdecznie, dzień dobry. Nowy program, rzeczywiście już wkrótce tutaj w Tarnowskim Teatrze spotkamy się z politykami. Będziemy rozmawiali o tym, co dzieje się w Warszawie, co dzieje się w Krakowie, jak decyzje, które są podejmowane w tych miastach, przekładają się na życie mieszkańców Tarnowa, życie mieszkańców regionu. Naszymi gośćmi w pierwszym programie będą pan minister Krzysztof Janik z Sojuszu, Sojuszu Lewicy Demokratycznej, posłowie ziemi tarnowskiej Michał Wojtkiewicz z PiSu i Andrzej Sztorc z P S L u oraz dyrektor szpitala Szczeklika w Tarnowie pan Marcin Kuta, który jest radnym Sejmiku Województwa. Będziemy spotykali się co tydzień, mamy nadzieję w tym samym składzie. Natomiast naszych widzów zachęcamy i do oglądania, i do komentowania na portalu tarwizja kropka p l tego, co będziemy oglądali, także może do zadawania pytań, które postaramy się wykorzystać w programie.
Jest dobrze, ale powinno być, tylko powiem lepiej.
Bardzo proszę skorzystać z usług szpitala w Warszawie.
O, o, no, tu już pan przesadził.
Proszę skorzystać z usług z małym bólem głowy, z małym bólem głowy, a potem przyjść do
Panie dyrektorze, to jest, to jest, panie
Platforma jest niebywale
nas.
dyrektorze,
agresywna.
O służbie zdrowia, stadionie dla żużlowców oraz o komunikacji w Tarnowie po otwarciu autostrady w Teatrze Politycznym już w piątek na tarwizja kropka p l.
Jestem, jestem.
Zapraszamy.